Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. On the first day of Christmas, my true love gave to me five golden rings. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, above the trees most lovely. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Od Honej dla Agusi. Ja już zapomniałam, jak tam było. Dobra. Wow, nasz ślub, Monika i Mirosław. Mam filmik z ich ślubu. Mam filmik z ich ślubu. Zdjęcia wszystkie widziałam, są przepiękne. Chwile są urocze, w ogóle super. Ekstra. Oczywiście, że obejrzyj, to jest pewnie ten filmik, tak. Zobaczcie. Cudowności, cudowności, cudowności. Oczywiście, że obejrzę. No, oczywiście, że obejrzę, także filmik obejrzymy. Nie wiem, czy mam właśnie to tak tu po kolei. Bo już zapomniałam, co tam w liście.
Otwórz jeden, dwa.
Monia, już zapomniałam, co napisałaś w liście, naprawdę. Oni tu pokazują, że mam coś z brzegu otworzyć. No dobra, to otworzę coś z brzegu. Ale nie mogę, bo to jest przyciśnięte chyba. Czy mogę? Dobra, mogę chyba. Ale to chyba też ma jakiś numerek, czy nie? Nie, nie ma.
Od Hany.
Nie grzeb mi, co mi tu ruszasz?
Dla Gracjana.
Nic mi tu nie ruszaj.
To dla Gracjana. Gracusia, zostaw.
Takie coś wyciągnęłam z boku. W sensie nie ja jestem z boku, tylko z boczku tu, o tutaj. Z boku. No, po prostu z boku. Także mamy tutaj takiego renifera od Honej dla Gracusia. Wołamy Gracusia.
Gracjan!
Gracjan!
Gracjan! Mikołaj przyszedł!
Szybko! Jaka polerka będzie na schodach? Zapraszam, tu stań, nagrywamy. Musiałam zastopować, bo pokazało mi, że mam maksymalny czas nagrywania, więc przechodzimy dalej. Trzymałam to i nie ruszałam. Jest prezencik dla Gracjana podpisane. Proszę bardzo. Odpakowuj.
Ale fajne. Ta kartka.
Ale fajna. Fajna kartka już, nie musisz odpakowywać. Odpakowuj. Musisz podziękować Monice.
Tu mam.
Nie wiemy, co tam jest.
Nie, ja sam.
Uważaj, bomba! Co tam może być? Co ona tam wymodziła?
Więcej niż jedna rzecz.
Więcej niż jedną rzecz wymodziła. No to grubo.
Wypadło.
O, wesołych świąt, wesołych świąt.
Miniony!
Patrz, to moje.
Miniony! Słodycze plus zabawki. Minionki. Co to? Wow! Wiem, co to jest.
Wiem, wchodzi się na ścianie.
Na ścianie albo na...
I patrz co?
I żołądź. Żołądź to od czegoś tutaj było. Masz wszystko?
Patrz jak coś.
Patrz dobrze, żebyś nic nie wyrzucił.
To na drzwi.
Na drzwi fajnie wieszasz, ale super.
Na klamkę.
Zobaczcie, to są te fluorescencyjne, to co się świeci w nocy. Co się mówi?
Dziękuję. Nie, to nie jest to na drzwi.
Podoba się? Tak.
To jest naklejka.
Naklejka, a to zostaw, bo zepsujesz, on sobie gdzieś naklei. I naklejka wesołych świąt, taka fajna. Proszę, Gracjan, zabierasz. Podoba się?
Idę nakleić sobie trochę na...
Podoba się?
Tak, bardzo.
Dziękuję. To sięgam, nie wiem czemu ja sięgam z dołu, jak to z góry chyba powinnam. Dla Fabiana. Też dzwoniące. Też takie z dzwoneczkiem. Zobaczcie. Wszystko fajnie zapakowane. Otwierasz i mówisz.
Na wizji mam wrócić?
Możesz na wizji, możesz mówić, no. Napiję się łyka kawy. Zobaczymy, uwaga, bomba. Wow, dmuchana lala. Juhu, dmuchana lala. No co, bo on ma taką minę dziwną. A to ja... <laughs> Wiem, masażer, żeby po imprezie głowa nie bolała, a na zakupy za Gusią pojemnik na karty?
A, no.
A, no tak, no żeby przecież wiadomo, żeby siana było dużo, nie? Dobre, to ci powiem, dobrze pomyślałaś. Ale fajne, coś tu, to jest takie ten, to jest aluminiowe, takie porządne.
Czekaj, otworzę. Otworzę od razu.
I masażer, ja już to widziałam.
Ej.
Fajny, zobaczcie ten, na wizytówki. Zobaczcie, taki na karty. Myślę, że wystarczy kart jak na mój shopping. Ja zawsze na promocję chodzę, więc wystarczy. Fajny, czerwony, podoba mi się, fajny.
Dziękuję.
I fajny masażer. Ja wiem, ja już to właśnie gdzieś widziałam, to się tak robi i on, o, tak się można podrapać. W sumie po tyłku też można.
Sugerujesz, że co, że ja po tyłku się drapię?
A nie? No, na jajka to bym nie radziła, bo to raczej jak czepaczka by działała, także jajka by <laughs> sobie rozkłócił chłopak. Super, fajny, Monia, ja Ci bardzo dziękuję, że pomyślałaś. Super, przyda się na pewno i myślę, że on sobie to na wizytówki bardziej wykorzysta niż na karty dla mnie, bo dla mnie na kartę ma tylko jedną kartę.
Trafiłem.
Bardzo fajnie. Lecimy dalej. Nie wiem, czemu ja tak z boczku wyciągam. Już nawet nie pamiętam, co ja miałam wyciągać. Tutaj mamy od Honej radosnych świąt dla Oliwci.
Otwiera Oli.
Wiem, co to chodzi.
Wiem co, no już wie co.
Mogę to, mam.
Kubek ze słodyczami. Jaki emoji?
Moje.
No twoje, pokaż.
A w środku?
Superowy kubek emoji, ale czad.
W środku?
Cukierki. Gdzie? Dla Oli to było. Oli się zaraz z tobą podzieli. Super ekstra. Podoba ci się?
A to co? Dziękuję.
Dziękuję.
To co?
Także kubek ze słodyczami. Oli się słodyczami obsypała. Podziękowałaś, tak?
Tak, dziękuję.
Dziękuję. Ona pewnie z Monią tam będą sobie pisać za moimi plecami. Super, lecimy dalej. No i teraz właśnie nie wiem, odwijam to, bo to leży na wierzchu i mam tu numerki. Z racji tego, że jest to kalendarz adwentowy, otwierać, słuchajcie, poszczególne numerki. Z racji tego, że mamy dzisiaj 17, tak? 17 grudnia, to mam do otwarcia 17. Także był plus tego, że paczka przyszła dzisiaj. O, 17, nawet mam tutaj, dobra, nie, bo nie wyciągnę tak, to w ogóle jak masakra. Pokażę Wam z góry. Wszystko jest ponumerowane. Każda rzecz jest ponumerowana.
Drugi był duży.
Także dzisiaj będzie po prostu miazga, bo tyle cyferek, że szok.
Drugi był duży.
To drugi otworzę.
Czekajcie, tu mam trójkę.
Zobacz, number one.
Poczekajcie, no muszę... Gdzie jest numer 1?
Dwa.
To jest dwójeczka, więc też wyciągam. Najpierw jedynkę mi znajdźcie. Jedyneczkę szukamy. To jest 21, to przed nami, to nie.
To dzisiaj otworzyć.
17.
15.
15.
19 to jeszcze nie.
To nie. Ale frajda, jaka zabawka w ogóle, jaka zabawa, jak wszystko pięknie zapakowane, masakra.
16. 14.
Mamy dziewiątkę. 7, 4, 6, 12. I tu zobaczcie, w takim pudełku przepięknym również, bardzo ładnym, Merry Christmas.
Zostaw sobie.
Więc tutaj sobie będę to w ogóle układać chyba. 3. Ale zabawy mi dała, fajnie. Czuję się po prostu jak dziecko teraz. 9, to jest po siódemce.
15.
Ok, my pootwierałyśmy z paczki i wyjęłyśmy, zobaczcie, tutaj mam przygotowane po kolei od, tutaj już wam chciałam troszeczkę oszczędzić czasu.
Po kolei. Jedynki.
No, niestety musiałyśmy przerwać, bo po prostu Gracjan tak hałasował u góry, że musiałam ich wygonić na podwórko. Ok, poukładałyśmy, słuchajcie, od jedynki do 17, bo dzisiaj mamy 17, więc niedużo mi tam zostało.
O, to 18. Nie, 24.
Niedużo, wygląda to przepięknie. Ja już zdjęcia też porobiłam, pokazywałam Wam jeszcze w poprzednim nagraniu. Lecimy. Tada! Jedyneczka. Odpakowujemy jedynkę. Przepięknie Monia to zapakowała, no cudownie po prostu to porobiła. A, coś słodkiego chyba, co to jest?
Ciekawe? Nie, czekolada gorąca.
Czy jest coś czekoladowego? Czekaj, kartka! Karteczka tu jakaś jest.
<laughs> Jaka malutka.
Tylko malutka karteczka jest, taka jeszcze coś tu jest. Materiały sobie zostawiam.
I czekolada do picia, Classic.
Wow, czekolada, bo ja lubię bardzo gorącą czekoladę, zawsze.
26%. 26% kakao.
Super, ja uwielbiam czekoladę gorącą w zimę. Gorąca czekolada na zimowe wieczory, centralnie.
Łapka w górę.
Prawidłowo, normalnie zgodziłyśmy się.
Co pisze?
Gorąca czekolada na zimowe wieczory. Tak jak powiedziałam, uwielbiam bardzo gorącą czekoladę w zimę.
Taka w górę.
Super, łapka w górę dla czekolady. Czad, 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 czad. Tu sobie będę układać. Dwójka. Dwójka to takie pudełeczko, przepięknie zapakowane.
Taką kartę.
Z karteluszką, znowu z karteluszką. O, takie karteczki fajnie w ogóle, masakra, jak to Monia przygotowała, cudownie. Bardzo kreatywnie i pomysłowo. Jako że to mój urodzinowy dzień, to w tym prezencie znajdziesz cząstkę mnie.
Gorzką.
Wystarczy gorąca woda i będzie magia.
To może coś takiego w proszku? Może herbatka albo coś?
Gorąca woda, będzie magia, cząstkę mnie? Czekajcie, bo nie mogę się tu doczłapać.
Co Monika lubi?
Nie wiem.
O.
Bomba? <laughs> Bomba jakaś?
Pik, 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 pik.
Gorąca woda? Kąpiel? Sól? Nie wiem. Strzelam sobie, pewnie nie strzelę, ale...
Albo kawa.
Nie, gorąco. Nie, magia? Co to jest? Wiem. Taki jak ja miałam chyba z tym. Kurczę, zagotuj wodę. Zagotuj wodę. Zagotuj trochę wody.
A, to się zmienia kolor?
Coś tu będzie się działo na kubku. Na bank. Musi tak być. Musi tak być. Oli zagotuje wodę na żywo i sprawdzimy. Coś tu będzie się... Ale jaki duży, duży kubek na gorącą czekoladę. W ogóle sobie to nawet tutaj o tak sadzę. Zobaczcie, jaki piękny. Poczekajcie, zrobię sobie zdjęcie. Czekamy na Oli, przyjdzie z gorącą wodą.
Właśnie. O.
No włącz. Dobra, i wyszłam. Nie wyszłam, tylko doszłam do wniosku, że wypiję sobie gorącą czekoladę od razu na wizji, od razu z Wami, z Monią, bo Monia będzie na pewno oglądała ten filmik, patrząc na moje reakcje. Więc od razu użyjemy magii. Sypuję sobie gorącą czekoladę i zobaczymy, o co chodzi z kubeczkiem. Czekajcie, bo nie chcę tu pobrudzić. Dobra, Oli zalewa, a my... Oli, nie oparzysz mnie? Dasz radę? Żeby nie ciekło, bo mnie oparzysz. Dobra.
Czerwony. Wow.
Dziewczyny, czy wy to widzicie? Nie wierzę w ogóle. Nie wierzę w ogóle. Widzisz to? Ja po prostu w to nie wierzę. Nie wierzę po prostu w to, dziewczyny, nie wierzę.
Panie ci zawsze.
To jest masakra. Wrocław 2016. Na pamiątkę od Kurdupelka. To jest po prostu... Czy wy to widzicie? Nasze zdjęcie z Wrocławia. Nie, w ogóle nie wiem, co powiedzieć, nie? Takiej opcji ja po prostu nie widziałam. To jest najpyszniejsze kakao, normalnie gorąca czekolada na kuli ziemskiej. To jest przecudowne, przepiękne, to jest urocze. To jest jeszcze w ogóle chyba dorobione tło w ogóle. My jesteśmy tu jakby obite w tym tle, bo widzę, że bo my nie miałyśmy tych kwiatów na przykład tutaj. Mega. Mhm. Mega. Po prostu mega, zobaczcie. Cudowne to jest, po prostu cudowne, to jest przepiękne. Przepiękne. Monia, po prostu przeszłaś samą siebie. Ja tu się spodziewam, że jakieś serduszko wyskoczy, gwiazdka, księżyc, nie wiem. Cudowne. Piję. Świetne, po prostu. Taki buziol dla Ciebie za ten kubek. No, to jest magia, to jest magia. To są moje teraz dwa najkochańsze, najulubieńsze kubki od dwóch najulubieńszych, <laughs> najkochańszych dziewczyn. Moje kubki, mój jest magiczny, Oli jest magiczny przez to, że jest jej ulubione emoji, więc to się też liczy, ale Monia, powiem Ci, że przeszłaś samą siebie. W życiu bym na coś takiego nie wpadła i nie widziałam tutaj u nas czegoś takiego. Nie widziałam, bo to jest coś fantastycznego.
Jeszcze do góry.
To jest coś fantastycznego. Piękne, piękne, to jest mało powiedziane, że to jest piękne, to jest cudowne. Cudowne. Dziękuję Ci, słońce.
Łapki w górę i suba.
1000 łapek w górę. Po prostu nie wierzę. Odstawiam, bo ten filmik będzie miał 3 godziny. Dwa takie cudowne kubki, po prostu jeden od Darii z Agą Cosmetic Candy i drugi od Moniczki. Te wszystkie Starbucksy i Costy i to wszystko to po prostu się nawet nie umywa w ogóle.
Monia po prostu bez kitu przeszłaś samą siebie. Napiszcie same w komentarzach. To jest miazga, to jest magia. To jest magia. Cudowne, idziemy dalej, ale aż mnie normalnie tak tutaj zabolało. Aż mi głowa zabolała. Trójka. No powiem Wam, że masakra, nie? Kubek mnie rozwalił. Szkoda, że nie był na końcu. No po prostu mnie rozwalił, nie chcę przedłużać tego filmiku. Jest przepiękny. Trójka. <laughs> Haha! Trójka. Czekajcie, karteczka. Wszędzie są chyba karteczki. Tutaj widzę już, że to jest Catrice. Wreszcie do testowania. Ja jestem zadowolona. Ciężko było go zdobyć, bo u nas ciągle wyprzedany. I wiem, bo właśnie z Monią rozmawiałyśmy na ten temat. Jest karteczka. I wiem, że był wyprzedany, bo wiele z Was po prostu pisało i widziałam te wszystkie komentarze. Widziałam, obserwowałam wtedy też kanał i obserwowałam też wizaż i tak dalej. Też oglądałam filmik na przykład Agi z Irlandii, którą bardzo gorąco pozdrawiam, jak mnie ogląda, która właśnie mówiła, że w Penysie bodajże dostała ten podkład Catrice, także HD Liquid Coverage Foundation i ja mam w kolorku 040 Warm Beige. Mam nadzieję, że będzie to podkład kryjący HD. Dzisiaj już mam podkład, więc dzisiaj go nie zastosuję, ale jutro na pewno. Sorry. Jutro na pewno, także bardzo się cieszę, że podkład jest ze mną. Dziękuję Ci, słońce, bardzo, bardzo, bardzo. Bardzo Ci dziękuję. Super, cieszę się, ale kubek nie mogę, nie? Nie mogę, po prostu jestem cały czas jestem z tym kubkiem w myślach. To, co się tam zaczęło pokazywać, to jest faktycznie magia. Czwórka. Jezu, normalnie, co za święta, co za święta, co za magia. Czwóreczka, odpakowujemy te przepiękne fioletowe, zresztą mój kolor fioletowy. Co my tu mamy?
Karteczka.
Wow, jakieś takie testerki fajne. Czekajcie, karteczka. Najpierw karteczka.
Takie tycie kartka.
Pomadeczki do testowania. Super, będziemy testować. A tu też coś fajnego. Matte and Lasting z Lovely, Extra Lasting. A to jest matowe? Czekajcie.
Jakie tyci.
Lip gloss matowy do ust z formułą długotrwałą. Super. Super, ja teraz mam akurat na sobie tego Urban Decay'a, ale sobie to zastosuję może jutro właśnie z tym HD i takie testerki. Świetne kolorki. Fajne kolorki, wszystkie takie nawet moje. Super, a jakie maciupkie, fajne, do torebki.
Jakie tyci.
Takie tyci tyci. Nie wiem, z czego to są, bo tutaj pewnie coś będzie. Być może z AliExpress. Monia, daj znać, czy to z AliExpress są testerki.
O, to.
Bardzo ładne kolory. Super, kolory są super. Takie piękne kolorki. Nie wiem, czy w ogóle będziecie widziały. Takie tyci tyci. Tutaj sobie je schowam. Tutaj wsadzimy, żeby się nie zgubiły. Gdzie ja położyłam ten błyszczyk?
Tu.
A, tu postawiłam. Ok, koło Catrice i koło super zaczepistego kubka. Teraz numerek 5. To chyba tutaj, tak? Tak, piąteczka.
Number 5.
Number 5. Jedziemy, ale dzisiaj on święto w ogóle. Ale mega. Aż mi trochę głupio, bo ja Moni takiego coś naprawdę skromnego wysłałam bardzo.
Ale ładnie.
No. Będę musiała chyba jeszcze tutaj to zrekompensować.
Ładna bransoletka.
Naszyjnik w minionkowym kolorze. <laughs> W minionkowym kolorze. Pokaż. Bardzo ładny, żółty.
Mogę ci ten teraz zawiesić?
Taki jaskrawy. Jaskrawy. Nie będzie mi pasował do tej bluzy, ale zobaczcie. W Hiszpanii by się przydał. No, w Hiszpanii się przydał.
Jakieś bluzki białe albo coś? Łapka w górę.
Żółciutki, łapka w górę. Śliczne, żółty. Ok, kładę tutaj koło produktów. Już nie wiem, gdzie to mam kłaść, czy te produkty kłaść do pudełka. Może do pudełka będę je właśnie ładować, co?
Tylko nie kubek.
Jedziemy dalej, numer 6.
Number 6.
Tak wygląda numerek 6. I odpakowujemy na wizji. Chusteczki te tam, nie chusteczki, tylko ten materiał. O! O, widzę już coś z koreańskich kosmetyków. Czekajcie, coś tu się przykleiło do kleju. Ok, jest karteczka. O, tu jest jakaś próbka.
Testerki do testowania.
Super, to jest jakaś próbka z Avonu. Life for Her. Nie wiem, nie znam tego zapachu. Już patrzymy. Czekajcie.
Jeszcze jakiś krem BB.
Krem BB, znam go. Miałam z koreańskich kosmetyków. Wow, ładny, zobacz. Ładniutki. Ładniutki, bo słodziutki. Ale zrymowałam. Super. Mam próbeczkę. Ekstra, bardzo fajny zapach. Nie znam tego zapachu. Tutaj Oli mi położyła. Tutaj mamy krem BB, Hot Pink BB. Skin 79. Miałam, nie wiem czy ten, ale miałam podobne. Takie. I co to jest? Z Avonu maska, tak? Jakaś? Czy co to jest? Moc nasion chia. Odkryłam dla mojej skóry odkrycie roku. Joanna, jak ona ma? Koroniewska, tak? Koroniewska. Poleca. Nutra Effects to jest coś też podobnego, co od Iwonki miałam, tylko chyba to nie były chia, coś innego. Super, przetestujemy, przetestujemy. Bardzo się cieszę. Daily Cream, super, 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 super. Ja uwielbiam kremy, tutaj jest w ogóle, oła, dobrze mi nie spadło. Reklama wszystkich chyba, jakie właśnie z tej serii bodajże są. Bardzo Ci dziękuję, ekstra.
Dalej. Numer 7.
Jedziemy dalej, numer 7, żeby ten film nie trwał 3 godziny, naprawdę. Numerek 7, uważaj, ci nie wypadło. Pierścionek. I karteczka. Musi być karteczka, bo są karteczki, już widzę wszędzie. Połóż tutaj siódemkę na szóstce. Pierścionek na 2 palce z regulacją.
Palce z regulacją.
Coś podobnego chciałam zakupić. Widzicie? Tak mniej więcej. Taki z kwiatkami. Ja właśnie chciałam to zakupić, tylko ja nie umiem nosić, żeby, wiecie, żeby tak się mi palce, no dziwnie tak się rusza palce.
Nie ruszać palców. Pokaż.
Zobaczymy. Nawet jeżeli bym nie założyła, to będę miała na pamiątkę, bo już przymierzałam coś takiego i ja nie umiem, nie wiem, dziwne to jest uczucie, trzeba się przyzwyczaić. Nie można rozszerzyć w ogóle palców, wiecie, o co chodzi. Ale super, dziękuję Ci, kochana, bardzo. Jeżeli tak jak mówię, jeżeli bym go nie użyła, to będzie na pamiątkę. Na tych dwóch czuję się najpewniej, tylko bym musiała zregulować go, ścisnąć, ściasnąć, ściaśnić. Taki pierścionek. Dziękuję.
Dalej.
Ósemka.
Numer 8. Nie możesz się doczekać.
Kubek stoi tu naprzeciwko mnie i po prostu mnie rozprasza. O, brokat jakiś.
Paznokci?
Do czego to brokat? Glitter! Sugar Pink. Nie było karteczki? Była.
To nie ta. Nie było karteczki do tego.
Testerki do testowania. Nie było tu na pewno, nie spadła Ci? Jest. No, widzicie? Koty wyją. Może wykorzystasz do makijażu sylwestrowego.
Sylwestrowego.
Oli lepiej czyta ode mnie. Glitter. Glitter w takim kolorze. Różowym oczywiście moim. Nie umiem używać takich rzeczy, ale coś wymyślimy. Wow, mocno jest. Mocny taki glitterowy, różowy. Zobaczymy, do czego byśmy wykorzystały różowy glitter. Ładnie by był na oko, ale ja nie wiem, czy takie rzeczy się daje na oko. Napiszcie mi, czy to jest do oczu, czy można to stosować do oka. Bo też, żeby nie podrażnił oka. Także dziękuję i dajcie mi znać, czy można takie coś stosować na oko, na powiekę.
Number 9.
Numer 9. Kubek jest megastyczny, nie? Karteczka, wow, już widzę New York City i to chyba jest róże, tak? Zestaw różów. Rumieniec na buzi musi być. I taki róż. Pokaż. Czy nie będzie za różowy? Zobaczymy. Nie, wygląda naturalnie. Wygląda fajnie. Taki róż. Sprawdzimy, przetestujemy. Być może jutro z tym właśnie podkładem i może z tą pomadką matową.
Numer 10.
Zobaczymy. Numer 10.
Mama się nie może doczekać.
I wciąż jeszcze coś przed nami. Jesus Christ. Uważaj, bo tam może być tak mała karteczka właśnie. O, gąbeczka. Do kruszek.
Mama.
<laughs> Puszek okruszek.
Dla Lali.
Puszek daj. Puszek okruszek. Tego nigdy za wiele. Zawsze się przydają. Nawet dzisiaj stosowałam właśnie do tylko ten malutki pod oczy z korektorem Soap and Glory. Super. Dziękuję. Puszek okruszek jest ze mną. Coś fajnego. Rival de Loop.
Zobaczę, czy jest karteczka.
Beauty Balm. Jest po niemiecku. O. Co tam jest w instrukcji? Co to jest? Pod oczy chyba. Nie.
Kiedy skończy się korektor... Coś tam.
No, bo to ma kolor. Słuchajcie.
Kiedy skończy się korektor?
Kiedy skończy się korektor, kuleczka posłuży do masażu oczu. A, czyli to jest korektor.
To jest pod oczy chyba.
Augenroller, to wiem, że to jest roller pod oczy, ale wiecie co, to jest z kofeiną. Taki kolorek ma, Hell to właśnie to jest chyba tego, nazwa tego może koloru, ale to jest właśnie korektor pod oczy i od razu z takim fajnym chłodzeniem. Super ekstra, bardzo mi się to podoba i oby tylko kolorek mi się wkomponował. Super, bardzo Ci dziękuję. Super, super.
Numer 12.
Numerek 12, Boże, ile tego jeszcze tu zostało. To jeszcze nie koniec. Wow, już wiem, co to jest, ładniejszy od mojego. Ja mam taki brzydki. No, to jest ten czoker taki wiązany. Czokerek, mam taki sam, bo w końcu siostry. No, super.
Pachnie jeszcze.
Pachnie Monią. Monia, wypsikałaś? <laughs> Super, bo jest taki gruby, moje są takie, że mnie duszą i jak widzicie, no nie zakładam go, bo nie umiem go nawet zawiązać ładnie, bo po pierwsze jest za długi, a po drugie jest taki cienki, że on mi się nie mogę go wyregulować, o, tak wam powiem. Śliczny, ten mi się podoba bardzo. Bardzo mi się podoba, pokaż. Ten się fajniej zawiąże, już to widzę, że zobaczcie, nawet długość jego jest taka naprawdę fajna. I się tak fajnie, widzicie, rusza, a mój mnie dusi, po prostu mnie dusi. Czad, będziemy miały takie same. No to teraz nic, tylko po prostu cyknąć sobie fotkę taką samą.
Wow.
O, Oli dostała w oko. <laughs> Czukerek, super. Mega się cieszę, bo ja mam taki cieniutki i nie umiem go wiązać. A bardzo mi się to podoba, jak widzę u dziewczyn. Super, kochana, dziękuję Ci bardzo.
Numer 13.
Numer 13. Ale emocji dzisiaj mamy, emocji dzisiaj. Strasznie. A Lala zaraz wskoczy w karton. Dawaj, uważaj na karteczkę małą. Wow, widzę już. Ja to miałam to do tego, no. L'Oreal Paris Prodigy.
Odżywka do włosów, uwielbiam ją.
Ja też ją uwielbiam. Też ją bardzo lubię i mam w łazience właśnie jeszcze jedną. I to jest w ogóle do tej farby, co ja używałam tą właśnie Prodigy, którąś do blondu i właśnie tam jest ta odżywka. I ja Wam nawet mówiłam, że te odżywki w tych farbach są genialne. Genialne. Bardzo ją lubię. Dziękuję, kochana. Nie wiem, jaki ja mam numerek u góry w łazience, ale jeszcze ją kończę i będę miała następną. Także super.
14.
Numerek 14. Zbliżamy się prawie tutaj do końca.